Witajcie w nowej serii na kanale Sięgnij do Natury. Wiedza w 3 minuty, gdzie w 3 minuty będę się dzielić z Wami ciekawostkami na temat zdrowia, medycyny naturalnej oraz zdrowego, ekologicznego trybu życia. Paragony. Każdy ma z nimi styczność. Niektórzy codziennie, kilka razy dziennie. Jednak naprawdę bardzo mało osób wie, że mogą one mieć szkodliwy wpływ na nasze zdrowie. Wszystko to za sprawą toksycznych substancji, które znajdują się w papierze oraz w tuszu, które są wykorzystywane do produkcji paragonów. Szczególnie niebezpieczną substancją, która występuje w papierze, jest bisfenol A. BPA jest to substancja, która została już poddana naprawdę wielu badaniom naukowym i jednoznacznie badania te wykazały, że jest ona naprawdę szkodliwa dla naszego zdrowia. BPA zaburza gospodarkę hormonalną, może powodować otyłość, przyczyniać się do niepłodności. Jest to substancja szczególnie niebezpieczna dla kobiet w ciąży, ponieważ może powodować uszkodzenia płodu. No dobrze, ale co to jest ten bisfenol A? BPA jest to związek, który bardzo często wykorzystywany jest w produkcji plastiku. Na butelkach teraz możecie spotkać się z takim wyrażeniem wolne od BPA, ponieważ jest już to ogólnie znana informacja, że bisfenol A jest to szkodliwy związek dla naszego zdrowia. W 2010 roku został całkowicie zakazany przy produkcji butelek dla dzieci. Bisfenol A jest to związek z rodziny fenoli. Swoją budową bardzo przypomina ludzki hormon estrogen. Dlatego kiedy dostaje on się do naszego organizmu, może powodować poważne zaburzenia hormonalne, ponieważ nasz organizm czasem nie właśnie bierze BPA za nasz naturalny hormon estrogen. Bisfenol A jest to związek, który szczególnie łatwo przenika przez skórę. Dlatego właśnie są tak niebezpieczne w paragonach, ponieważ dotykając paragony, naprawdę w przeciągu kilku sekund już możemy podnieść swój poziom BPA w naszym organizmie. Paragony zostały poddane badaniom naukowym, które wykazały, że właśnie w papierze, który został wykorzystywany do ich produkcji, znajduje się od 250 aż do 1000 razy więcej bisfenolu A niż w żywności, która została nią skażona. Tutaj możecie zobaczyć badania, które zostały wykonane na kasjerach podczas 8-godzinnej zmiany. I tutaj macie poziom bisfenolu A na początku, a tutaj na końcu zmiany. Jak możecie zobaczyć, jest to naprawdę ogromna różnica. Przez to, że bisfenol A w naszym organizmie udaje estrogen, prowadzi to do zaburzenia gospodarki hormonalnej, a w dalszej konsekwencji do wielu różnych chorób. Badania wykonane na młodych dziewczynkach pokazały, że właśnie jest on szczególnie niebezpieczny w okresie dojrzewania. Mam nadzieję, że z dzisiejszego filmiku dowiedzieliście się czegoś nowego oraz że inaczej spojrzycie teraz na paragony.